Jeden dotyk czystą dłonią i dwadzieścia cztery godziny inkubacji. W tym świecie w ciągu sześciu godzin z jednego osobnika powstaje kilkaset tysięcy. Najłatwiej problem kontroluje się tak. H dwa O z dodatkiem detergentów usuwa mikroskopijne, zrogowaciałe fragmenty naskórka, które jak tratwy pełne żeglarzy zwykły penetrować międzyludzkie przestrzenie. I budziły się znów tam, gdzie wilgotno, ciepło i pełno pokarmu, na skórze drugiego człowieka. Tak najłatwiej kontroluje się wodą, ale nie do końca. Nawet w warunkach ścisłej bakteryjnej kontroli każdy kontakt między ludźmi musi zostawić ślad, piętno, odchylenie od stanu równowagi. I delikatna równowaga zaczyna się chwiać. I coraz bliżej jest granicy między zdrowiem i chorobą, czasem między życiem i śmiercią. Jeden dotyk, nawet czystą z pozoru dłonią i dwadzieścia cztery godziny inkubacji. I już, jak widać, rodzi się problem.
Tak, rodzi się problem. Słuchaj, to mi przypomina jednak, wiesz, polowanie z procą na pantery. Trochę śmieszna cała sytuacja, jeśli popatrzeć na to, gdzie występują i jak występują mikroorganizmy. Weź pod uwagę, ptaki latają, powiedzmy, do wysokości kilkuset metrów, może kilometra, a próbniki atmosferyczne nawet z wysokości trzydziestu kilometrów przywoziły próbki powietrza, w których znajdowano mikroorganizmy. Z drugiej strony głębie morza. Ryby, no, do półtora kilometra obserwowano, a jednocześnie podczas głębokiego nurkowania i sondowań, nawet z dna rowu mariańskiego, jedenaście kilometrów, także wróciła woda z zawartością mikroorganizmów. Popatrz, w glebie na przykład w każdym gramie można znaleźć około stu milionów bakterii, co po przeliczeniu oznacza, że mniej więcej Na hektar przypada no jakieś pół tony. Pół tony. A w ogóle ocenia się, że świat mikroorganizmów, gdyby go zważyć, byłby dwadzieścia pięć razy cięższy niż wszystkie pozostałe formy życia na lądzie. A my tu o, rękawiczki, maseczki, prawda, i próbujemy. Daj spokój. Śmieszne to wszystko jest, no.
To może nie jest takie śmieszne, bo przecież trzeba pamiętać o tym, że ta olbrzymia, niepoliczalna wręcz masa bakterii, drobnoustrojów, w ogóle mówiąc szczerze, człowiekowi specjalnie nie przeszkadza, czego najlepszym dowodem jest, że życie się toczy na Ziemi tyle tysięcy lat, a na dobrą sprawę przecież z tego, że jest ich tak wiele i są tak wszechobecne, zdajemy sobie sprawę od siedemnastego wieku. W gruncie rzeczy dopiero Pasteur w dziewiętnastym wieku wytłumaczył, dlaczego i kiedy mogą być groźne. I sytuacja jest taka, że współżyjemy z tymi drobnoustrojami na co dzień. Jest to współżycie pewnego rodzaju równowadze. Dopiero kiedy siły obronne organizmu gospodarza zostają w jakiś sposób naruszone, wtedy dochodzi do, do choroby. Więc trzeba z jednej strony bronić się przedtem, a z drugiej po prostu stwarzać na przykład takie bariery albo inne pomiędzy człowiekiem a drobnoustrojami. Kleszcze, panie doktorze.
Bakteryjne zakażenie może przekreślić wynik najpiękniejszego chirurgicznego zabiegu. Tu grozi nawet amputacja. Na sali operacyjnej wszystko można jeszcze kontrolować, a potem? Nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie owijał świeżych ran folią i dlatego zapewne ten pomysł narodził się tak późno. Powietrze szpitala naszpikowane jest bakteriami, dla których zwykły opatrunek jest po prostu cieplutkim miejscem pełnym pożywienia. I dlatego opatrunkowy worek wypełniony jest powietrzem starannie przepuszczonym przez bakteryjne filtry, pozbawionym wilgoci, ubóstwianej przez mikroorganizmy i pod ciśnieniem, by ścianki nie przylegały do skóry, ale także po to, by przypadkowe uszkodzenie wydmuchiwało potencjalnych najeźdźców. Ciśnienie w worku, zmieniając się rytmicznie, pobudza krążenie krwi. A przezroczyste ściany w każdej chwili umożliwiają kontrolę tajemniczego procesu gojenia się. Tu nie przewiduje się konieczności zmian opatrunku.
Całość pomyślano jako autonomiczną jednostkę z własnym ruchomym kompresorem, regulatorami, filtrami, tak by umożliwić nawet proces szpitalnej rekonwalescencji. Trochę skomplikowane, ale na tym świecie tak niewiele jest rzeczy prostych. Jedyny problem z tym, że nie daje się zastosować wszędzie. Ręce, nogi, owszem, a reszta ciała? To był lot specjalny. Reszta pasażerów zapewne nie wiedziała nawet, że jeden z podróżnych cierpi na ostrą, zakaźną chorobę. Na szczęście jechał w izolacji, najdoskonalszej, na jaką stać współczesną technikę. Własne zasilanie powietrzem, filtry wlotowe i wylotowe czyszczą i sterylizują każdy centymetr sześcienny powietrza. Tylko wtyczki zasilania wtykane są po drodze w coraz to inne gniazdka. Na końcu podróży zmyślna powietrzna śluza wsysa niebezpiecznego pacjenta do izolacyjnego kontenera tego samego typu, tyle że większego, stacjonarnego w szpitalu. System ten, zwany po prostu izolatorem, stosuje się w Wielkiej Brytanii w przypadkach niecodziennych, zakaźnych infekcji. Do wnętrza dostać się można tylko w takim stroju. Cały układ wprost naszpikowany jest pomysłami rozwiązań umożliwiających pełny kontakt z chorym przy całkowitej pewności, że na zewnątrz nie wydostanie się nawet skarłowaciała bakteria. Przez powietrzne śluzy wjeżdżają regularne posiłki. Ale w podobny sposób wprowadzić też można aparat rentgenowski, dokonać cewnikowania, podać kroplówkę, wykonać E E G. Ruch czegokolwiek na zewnątrz odbywa się w plastikowych, szczelnie zamkniętych workach. Do dokładnej sterylizacji i analiz lub do pieca. I nie wiadomo tylko, czy podziwiać konstrukcję, czy też ubolewać, że tyle trzeba techniki, by utrzymać w ryzach mikroskopowej wielkości agresora.
No to jest oczywiście młot, panie docencie, ale tak na dobrą sprawę, tak na dobrą sprawę warto by wiedzieć, jakie są tak naprawdę rezerwuary tych drobnoustrojów, a zwłaszcza bakterii. I tutaj są najróżniejsze możliwości. Przede wszystkim okazuje się, że takim potężnym rezerwuarem jest sam człowiek, który jest uodporniony niekiedy na działanie bakterii, jest ich nosicielem. Znany jest w medycynie przypadek tak zwanej Typhoid Mary, kucharki z Nowego Jorku, która w latach dwudziestych setki Amerykanów zaraziła durem brzusznym, bo nigdy nie chciała uwierzyć, że jest jego nosicielką. Co więcej, są znane przypadki przenoszenia się infekcji, na przykład tak jak w Aberdeen w sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy kawałek zakażonego mięsa zmielono pewną maszynką, a potem przepuszczono przez nią porcję mięsa dla setek ludzi i wszyscy oczywiście zostali zarażeni.
No ale to są egzotyczne przypadki, szanowny kolego.
No nie bardzo, dlatego że ta salmonella, z którą my się tutaj wszyscy na co dzień prawie że stykamy, jest przecież przenoszona przez na przykład zwierzęta, może być przenoszona w mleku, w jajach.
No,
No są to rzeczy, które są już dzisiaj oczywiste, powszechne i wiemy teraz, że w każdym razie walka z tymi bakteriami może przebiegać w najróżniejszy sposób, ale może też zaczynać się tam, gdzie jest to bardzo proste. Od mycia rąk i przestrzegania elementarnych zasad higieny.
no ale mam, mam nadzieję, że nie będziemy tego typu akademickich przykładów tutaj podawali. No, dziś możemy powiedzieć, że sprawy, o których pan mówi, należą już do przeszłości. Była sprawa do załatwienia, została załatwiona. A teraz niech pan popatrzy, no na przykład sam organizm, pański także, posiada no przynajmniej trzy linie obrony, walki.
Hak. Hak poproszę.
Pierwszą jest enzym zwany lizozymem, który znajduje się w ślinie, znajduje się w łzach i on załatwia większość bakterii atakujących ciało przecież z zewnątrz, prawda? Jeśli tu jest mało, no są jeszcze y, białe ciałka krwi, które no, oczywiście atakują każde obce białko, które wniknęło do organizmu. To, to są także znane sprawy. Jest także no, cały aparat reakcji na obcych, przeciwciała, które powodują, że bakterie zlepiają się jakby w trochę większe kubki, prawda, i opadają i w związku z tym wtedy już siły naturalne organizmu są w stanie to wszystko załatwić.
I to by, i to by, panie docencie, było wszystko pięknie, gdyby nie istniały awaryjne sytuacje, zarówno zdrowotne, jak i awaryjne, takie jak tutaj na przykład. Sytuacje, gdzie trzeba dokonać interwencji chirurgicznej. I tutaj nie ma czasu na to, żeby zadziałały mechanizmy odpornościowe. Wszystko, co grozi potencjalnym zakażeniem, musi zostać wyeliminowane. I w związku z tym bariery muszą powstać.
Nie mamy pewności, czy gumowy balon można uznać za wieloczynnościową maszynę medyczną. Już raczej za punkt wyjścia do dużej sprawy. Ostrze skalpela wędruje do balonu sklejonego z innym nadmuchanym. Szybkie cięcie i nic się nie dzieje. W dwóch gumowych komorach wyrównało się ciśnienie. Tę zasadę wykorzystano przy budowie niezwykłego balonu z folii, który być może zrewolucjonizuje technikę zabiegów operacyjnych. W środku panuje niewielkie nadciśnienie. Nieznacznie sprężone powietrze tworzy tu wielki bąbel środowiska bez bakterii.
Można spokojnie rozciąć komorę wejściową i otworzyć śluzę do transportu specjalnych ładunków. Najwyżej wypłynie trochę powietrza, ale bakterie nie wejdą. Do wnętrza wędrują zestawy narzędzi chirurgicznych, niezbędne opatrunki, rękawice i wszystko to, czego operatorzy zwykli używać podczas zabiegu. Właśnie, podczas zabiegu, bo to jest jednoosobowa sala operacyjna. Na razie pusta, ale już gotowa do użytku. Nakłada się ją na to miejsce chorego ciała, które stanowić będzie pole działania chirurgów. Delikatny klej i ciśnienie powietrza uszczelnia miejsce połączenia. Pacjent dźwiga na sobie sterylny gabinet zabiegowy. I tu ujawnia się sens balonowej sztuczki. Cięcie poprzez folię toruje drogę do pola operacyjnego. Pacjent na zewnątrz, personel na zewnątrz, a operacja toczy się w środku. Absolutnie sterylnie. I absolutnie wszędzie. Nawet tam, gdzie warunki nie umożliwiały dotąd zabiegów ze skalpelem. Bo taki jest sens pomysłu. W tym teatrze problem infekcji ma wiele twarzy. Stanowi zagrożenie dla pacjenta, ale także dla ludzi dokonujących zabiegu. Chronić trzeba więc obie strony. Specjalna technika fotografii smugowej ujawnia mikroskopijne prądy powietrza powstające na skutek różnicy temperatur między ciałami ludzi i otoczeniem. Nikt nie czuje ich powiewu, ale dla mikroorganizmów są znakomitym środkiem transportu, niekontrolowanym, bo czy można kontrolować coś tak delikatnego? Unikalna sala operacyjna jednego z kanadyjskich szpitali. Każdy z członków zespołu operacyjnego zaczyna przypominać kosmonautę. W środku powietrze, na zewnątrz powietrze, ale między nimi nie ma żadnego kontaktu. Oddycha się powietrzem spoza sali doprowadzonym przy pomocy rur, jak przy nurkowaniu. Ciągle jednak istnieje niebezpieczeństwo, że niektóre z przyrządów operacyjnych nie są w stu procentach jałowe. I na pewno nie jest wolny od bakterii sam pacjent. Potrzebny jest więc jeszcze jeden system bezpieczeństwa. Nad operacyjnym stołem pojawia się niezwykły baldachim, system dysz nadmuchujących sterylne powietrze. Dym ujawnia ich drogę, w dół i na boki od pacjenta. Przy podłodze uchwycą je ssawy, przepuszczą przez mikrofiltry i skierują z powrotem. Obieg zamknięty w tempie trzysta razy na godzinę.
Kultury bakteryjne na testowych płytkach dowodzą, jak skuteczny jest ten system podwójnego zabezpieczenia. Posiew ze zwykłych sal szpitalnych, z normalnej sali operacyjnej i z tej z zabezpieczeniem. Sterylna chirurgia. Jak widać, jest to możliwe.
Dobrze, tak będzie w porządku. Kluczem do w ogóle całej tej sprawy opanowania zakażeń i walki z bakteriami jest coś, co można by nazwać filozofią zabijania. Po prostu trzeba mieć odpowiednie techniki uśmiercania drobnoustrojów. I tutaj, no oczywiście, że tak, panie docencie, pierwsza sprawa.
I pan ma.
Gotowanie pod zwiększonym ciśnieniem w obecności pary, czyli fachowo mówiąc autoklawizowanie. Do specjalnego pojemnika wypeł-, kotła wypełnionego parą wkłada się na przykład takie pojemniki sto piętnaście do stu dwudziestu stopni Celsjusza, piętnaście minut i to wystarczy, żeby pozbyć się nawet najbardziej opornych bakterii, na przykład przetrwalników. Też nie wytrzymają.
No, tak, a przetrwalniki bakterii zwanej Clostridium, słyszał pan o niej zapewne, spokojnie przeżywają sześć godzin w temperaturze około stu dwudziestu stopni.
Wyjątki potwierdzają regułę.
Mało tego, niektóre, niektóre gatunki przyznane są hodowle bakterii wyciągniętych z ropy naftowej, które prowadzi się w ogromnych ciśnieniach rzędu tysiąca atmosfer w temperaturze około dziewięćdziesięciu stopni.
Metoda numer dwa. Metody chemiczne, kwas yy, karbolowy, po prostu fenol, a także metody gazowe, tlenek yy, etylenu, którym sterylizuje się na przykład tak opakowane strzykawki. No i wreszcie, wreszcie
No ale znane są jednocześnie szczepy bakterii, które znakomicie żyją w środowisku fenolu. Mało tego, znane są na przykład takie szczepy, które, którym do życia, do wyciągania z tego związku węgla yy, potrzebny jest cyjanek, zabójczy dla wszystkich innych form. W ogóle w przypadku akurat środowisk tych mikroorganizmów wydaje się, że chemia jest tak bogata, że nie ma takiej sytuacji, w której chemicznie bylibyśmy w stanie załatwić sprawę do końca.
chemia nie jest ostatnim słowem, jeśli chodzi o uśmiercanie bakterii, bo tym ostatnim są metody jądrowe, to jest przede wszystkim promieniowanie ultrafioletowe i promieniowanie gamma. I dzięki takim metodom można to zrobić nie tylko skutecznie i praktycznie zabić wszystko, co może być niebezpieczne, ale także mieć specjalne rodzaje znaczników, właśnie takie jak ta, które bez żadnych wątpliwości pozwalają ocenić, jaka jest sytuacja, czy te narzędzia, czy jakieś drobne akcesoria zostały wysterylizowane, czy nie.
Cewniki, naświetlanie promieniami elektronowymi, beta.
No a wreszcie można pomyśleć o czymś takim, co jest rzeczą już bardzo specyficzną. Metody kombinowane, zestaw do usuwania szwów, w którym pomyślano o wszystkim, nie tylko o specjalnych narzędziach i yy, serwetach, ale także o worku, do którego zostaną wyrzucone niepotrzebne odpadki. Przy czym część rzeczy jest sterylizowana gazowo, a część, jak na przykład ostrze, sterylizowana jest promieniami gamma.
Woreczek wystarczy otworzyć i wrzucić do niego wszystko, co niepotrzebne. Krótko mówiąc, są to wszystko przykłady, że odpowiednia technologia zabijania jest wystarczająca, żeby mieć pewność stuprocentową pozbycia się bakterii.
Tak, przy czym
Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, miał na imię David i nigdy nie odetchnął zwykłym ziemskim powietrzem. Nie czuł zapachu kwiatów ani lasów i nigdy tak naprawdę nie przytulił się do matki. Jego malutkie ciało nie było zdolne obronić się przed najmniejszą infekcją. Uszkodzenie genetyczne. Żyć mógł tylko w totalnej izolacji przed światem mikroorganizmów, a technika próbowała mu pomóc, jak tylko się da. A były to czasy, gdy specjaliści od ubiorów specjalnych święcili swoje triumfy. Krawcy z NASA podjęli się niecodziennego zadania. Szczelny hełm, wykonany z wielowarstwowego, przezroczystego plastiku. Pokryła go z zewnątrz czarodziejska, niezasychająca ciecz, ujawniająca bąblami najmniejszą nieszczelność. Ciśnieniowe testy przeszły wszystkie części miniaturowego kombinezonu. Każde połączenie było dokładnie sprawdzane przed ostateczną sterylizacją. Błąd mógł zabić, jak w kosmosie. Pompa wypełniająca skafander odfiltrowanym powietrzem zasilana była przez dwa zespoły akumulatorów na wypadek awarii. Dublowanie normalne w technologiach kosmosu. Ostatecznym testerem stroju była malutka i zdrowa jak ryc Beth. Długie godziny bawiła się jak dziecko, wymyślając, co tylko potrafiła, a zespół konstruktorów z niepokojem patrzył, czy skafander to wytrzyma. Wytrzymał. Przed Davidem otworzył się świat. Mógł wreszcie wyjść na dwór, bawić się z dziećmi i odkrywać cały kosmos normalnego, no prawie normalnego życia. Dla nauki był to dowód, że technicznie możliwe jest stworzenie doskonałej bariery przed światem mikroorganizmów i to nie tylko w jednym zamkniętym pomieszczeniu. David nie osiągnął wieku nastolatka, umarł po kolejnej operacji przeszczepu szpiku, która miała mu przywrócić zwykłe ludzkie mechanizmy obronne. Ale w wielu plastikowych bąblach sterylnego powietrza żyją inne dzieci, bo brak odporności immunologicznej nie jest zjawiskiem aż tak rzadkim. To test użytkowy jednego z niezwykłych izolacyjnych namiotów. Zakończeniem rękawa jest malutki, dziecinny skafander. Szansa na prawie osobisty kontakt z ludźmi po drugiej stronie izolacyjnej bariery.
Dalsze usprawnienie. Skafander odłączyć można od namiotu, podłączyć do aparatury zasilającej sterylnym powietrzem i słowo świat znów nabiera pełnego wymiaru. Dla dzieci, które straciły odporność na skutek intensywnej terapii. Dla dzieci z anergią. Dla intensywnego nadzoru dzieci po operacyjnych przeszczepach. Bo sprawa Davida jest tylko czubkiem pewnej medycznej, lodowej góry.
Tak, ale zarazem jest to przypadek niezwykle y, drastyczny i w sumie rzadki. Natomiast to, z czym mamy do czynienia na co dzień, co atakuje nas bez mała każdego dnia, to jest to niebezpieczeństwo, które jest niebezpieczeństwem paradoksalnym. Najgroźniejsze, najbardziej niebezpieczne stają się drobnoustroje wtedy, kiedy człowiek jest zagrożony w szpitalu. Statystyki świadczą, i taki jest zresztą punkt widzenia medycyny we wszystkich krajach świata, że to jest zakażenie szpitalne jest czymś niezwykle groźnym nawet tam i zdarza się powszechnie w krajach, gdzie medycyna stoi na bardzo wysokim poziomie. Pytanie, jak się przed tym bronić? Na to nikt jeszcze nie znalazł dokładnej odpowiedzi. Te wszystkie środki, które próbowałem zarekomendować, są właśnie krokiem w tym celu. Stworzenia sytuacji, gdzie człowiek osłabiony, chory, nie, w niebezpieczeństwie nie zostanie w szpitalu zarażony infekcją, nie zostanie zakażony. I to jest właśnie cała filozofia i potrzeba uśmiercania na każdym kroku bakterii. Przy czym miejmy nadal świadomość, że techniki są bardzo jeszcze niedoskonałe.
<laughs> Ale jednocześnie, szanowny kolego, czy nie jest to filozofia zabójcy? No przecież nie wypada, no. W naszym środowisku naprawdę nie wypada. Poza tym, o ile środki, prawda, śmierci w stosunku do mikroorganizmów jestem w stanie uznać w sytuacjach bardzo specjalnych, ale takich jak nasza, czy powiedzmy laboratoriów, gdzie bada się, gdzie pracuje się genetycznie nad nowymi szczepami bakterii, gdzie w związku z tym trzeba mieć i izolację, i odpowiednie metody uśmiercenia tego, co ewentualnie wydostanie się spod kontroli, zgoda. No ale nie działać w ogóle. Przecież tak naprawdę w tym świecie mikroorganizmów my jesteśmy tylko no, dodatkiem do życia. One żyją na skórze, żyją w naszym wnętrzu, żyją w naszych zakamarkach i wcale nie dlatego, że są tylko pasożytami. W wielu przypadkach idzie o symbiozę. A nawet A nawet wtedy, gdybyśmy uznali, że powiedzmy ten a ten szczep jest bardzo niebezpieczny, że powinniśmy załatwić ten, tego przeciwnika i znaleźli metodę, która uderzy w świat mikroorganizmów wybiórczo i zacznie bić tylko tamto, co trzeba. Panie docencie, przecież to jest środowisko. Te mikroorganizmy nie są do niczego. Przecież jest to jedna z metod kontroli ilości populacji. Tak, tak. I wydaje mi się, że jedynym sensownym podejściem jest tutaj podejście inżynierii tym światem. Yy, jak gdyby regulowania ilości tego, co pożyteczne, tego, co obojętne i tego, co wrogie. No tylko, że jest to taka ilość czynników i takie potrzebne są metody, że na razie wykracza nawet poza granice fantazji i dlatego ciągle na razie stosujemy tę metodę starożytnych, prawda? Si vis pacem parabellum. No chcesz pokoju, szykuj wojnę. O.
Od kilkuset tysięcy lat żyjemy z nimi w ciągłym kontakcie. Nie dlatego, że lubimy. Dlatego, że one uznały ludzką skórę za własne miejsce stałego pobytu. Plecy trzysta czternaście bakterii na centymetr kwadratowy. Przedramię sto pięć. Ale między palcami stóp i pod pachami gęstość zaludnienia dochodzi aż do dwóch i pół miliona. A na głowie też tłok, półtora miliona na centymetr kwadratowy. Lubią wilgoć, półmrok, ciepło. Rezydenci. Żyją jak w cieplarni wśród zakamarków łusek naskórka. Pożywienia dostarcza im wydzielina gruczołów potowych i łojowych. Zasiedliły ekologiczne nisze samą obecnością, broniąc organizm przed szczepami, które są wrogie. Ale ten mechanizm równowagi jest kruchy jak szkło. Gęsty las pełen nagich pni wyrastających z powulkanicznych kraterów. Wśród luźnych płyt zrogowaciałego naskórka. Obcy nie ma tu szans. Wiele obszarów ludzkiej skóry opanowane jest przez łagodne odmiany gronkowców. Bez nich ten nieprzyjemny, złocisty uderzałby wielokroć skuteczniej. I wszystko gra. Ale wystarczy najmniejsze zachwianie równowagi, rana, przeniknięcie wraz z krwią w głąb organizmu i sprzymierzeńcy nader łatwo przekształcają się w drapieżników. Bo skóra to także filtr. Wśród spękań powierzchni otwierają swe gardziele wyloty specjalnych kanałów. Biegną ku światłu od umieszczonych w skórze właściwej gruczołów.
Biegną stąd, z chaosu włókien tworzących elastyczną, nieprzepuszczalną dla mikroorganizmów barierę. Ich miejsce jest tylko tam, na powierzchni, tam gdzie tlen, pokarm i cieplarnia stałej temperatury. Sielanka warta obrony, więc bronią tak jak umieją, chemicznie. Surowca dostarcza skóra. Bakterie przetwarzają nienasycone kwasy tłuszczowe w specyficzne enzymy, w truciznę działającą hamująco na rozwój większości ewentualnych najeźdźców. Tak, długo przed nami biologia odkryła strategię współistnienia. W ten świat kontrolą jeszcze nie sięgnęliśmy. Może kiedyś.